Dzień dobry, Dzień z życia ogrodnika, amatora i cię zapraszam na odcinek, gdy zapomnieliśmy albo przegapiliśmy moment, kiedy należało wykopać czosnek. Co wtedy się stanie? Zobaczcie to ze mną. Jesteśmy przy mojej resztce czosnku. Zobaczcie, wszystkie liście czosnku, czyli te części naziemnej, są już brązowe, wyschłe. Te pędy kwiatostanowe proste są z tą kulką, z nasionami. Tak to wygląda. Zobaczymy, co się dzieje. Czy ten czosnek się rozszedł pod ziemią, czy nie. Zaraz zacznę wykopywać. Ja do podważenia wykorzystuję widły. I teraz będzie mi już łatwo wyciągnąć czosnek. Zobaczcie, tutaj drugi czosnek i dalej nie jest rozbity. Nie rozszedł się, ząbki nie zaczęły się ukorzeniać. Chociaż jest cały czosnek, ta część nadziemna cała jest sucha. Tak jakby jakaś choroba, jakby zaraza na ziemniakach. Ale zobaczymy, czy inne czosnki się nie rozeszły. Bo na wielu kanałach i wielu publikacjach mówi się o tym, że jeśli przegapimy termin zbioru czosnku, to ta główka, te ząbki się nam rozejdą i zaczną się ponownie ukorzeniać i zaczną nam uciekać. Zobaczcie, jest 10 sierpień i te główki są w całości. Na razie mam wykopanych 5 i jeszcze tutaj mam z 70 chyba, więc wykopuję dalej, zobaczycie, co będzie. Następna dobra i dalej. Powiem Wam tak, przynajmniej 10 główek wyciągnąłem i na razie nie widać, żeby żadna, jakakolwiek z tych główek się zaczęła rozbijać. Wyciągnę je całe i Wam pokażę. Wykopałem ten czosnek, który mi pozostał. We wcześniejszych filmach widzieliście, że wykopywałem już chyba ze 3 tygodnie temu, jak nie więcej. Teraz go umyję, chociaż ten, który ma być przechowany dłużej, nie powinien być myty rzekomo. Ale u nas padało przez 2 albo 3 dni ciągle i ta ziemia jest całkiem mokra. Czosnek również jest całkowicie mokry, jakby był w wodzie. Więc myślę, że tak go Może jakąś myjką delikatnie spłuczę, żeby nie uszkodzić tej łuski i go wysuszę. Lepiej go wysuszę potem, jak go umyję, bo ta ziemia nie będzie trzymała wilgoci. I tutaj też zaraz policzę to, ale też myślę, że z 70 główek czosnku będzie. Jak go umyję, to się przyjrzę i Wam pokażę, czy którakolwiek główka się rozeszła. No, nazbierałem 68 główek czosnku i powiem Wam, że nie zauważyłem na żadnej główce, żeby się rozchodziła. A sami zobaczcie. To jest ten czosnek, który został bardzo późno wykopany. Oczywiście, że jeśli się spóźnicie z terminem zbioru czosnku, to ten czosnek może się rozejść. Te ząbki się rozejdą i będzie ciężko go przechowywać. Pokażę Wam zdjęcie takiego czosnku, który się zaczął rozchodzić, chociaż tutaj, słuchajcie, o, zauważyłem. Tutaj jest ta główka i zobaczcie, w tym miejscu zaczęło pękać i te ząbki zaczęły się oddzielać. Nie patrzcie na paznokcie brudne, bo z ziemi. Nie będę tutaj manikir robił, żeby tutaj komuś to przeszkadzało w którymś komentarzu. Ale nieistotne. Skupmy się na tym czosnku. Ten czosnek się zaczął już rozchodzić. Te ząbki zaczęły się dzielić. Dzielić jeszcze tylko chwila i ten ząbek by się rozpadł, rozszedł i każdy ten ząbek zacząłby się ukorzeniać na nowo. I potem taki czosnek jest gorzej przechowywać, ale to jest jeden, może by się znalazł jeszcze drugi, chociaż nie wiem, na 70 prawie czosnków tych główek, więc myślę, że nie jestem spóźniony z terminem, a ten termin, który zastosowałem i wykopałem czosnek wcześniej, ze 3 tygodnie temu, to mógłbym dzisiaj podsumować, patrząc na te główki, jakie one są duże, bo one są wszystkie duże, naprawdę duże. I wygląda ten czosnek na zdrowy. Podczas mycia stwierdziłem, że główka jest, te ząbki są dość twarde już. Jak 3 tygodnie temu wykopywałem czosnek, to te ząbki były jeszcze takie miękkawe. A mówiłem też, że czym później ten czosnek wykopiemy, tym lepiej. Tylko żeby nie przegapić terminu, kiedy się on rozejdzie. I tutaj możecie zobaczyć, że czosnek należy kontrolować co jakiś czas i dopóki się te ząbki, te główki nie rozchodzą, to nie wykopujcie. Cały ten szczypior już teraz się zrobił brązowy. Na nielicznych tych czosnkach jest jeszcze trochę zielonego, ale tak zobaczcie, jest cały brązowy. Nie tylko 3-4 liście, ale cały. I tak mogę podsumować, że te główki są średnio większe niż te, które wykopałem 3 tygodnie temu, ale to zrozumiałe, bo jeszcze ta główka nabierała wielkości i masy. Nie rozeszły się I uważam, że są twardsze te ząbki, mają tej łuski więcej, więc będzie je łatwiej przechowywać i dłużej. W związku z tym nie przegapcie swojego terminu zbioru czosnku, jak nie w tym roku, to w następnym, jeśli w tym roku już zebraliście, ale też poczekajcie jak najdłużej jest to możliwe ze zbiorem, bo te zbiory będą większe. Myślę, że to wszystko w tym filmiku. Wprawdzie znów o czosnku, ale jakże fajnym i wdzięcznym, no i wykorzystywanym w naszej kuchni przez cały rok i prawie do wszystkiego można go stosować i bardzo, bardzo zdrowym. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.